Słuchajcie, dzisiaj spotkało mnie coś tak miłego, że muszę się z wami tym podzielić. Pojechałam sobie na wycieczkę do Geiranger. Zobaczcie, jak tu pięknie. Trochę się oderwać, odstresować, zobaczyć te widoki, nacieszyć oczy. Wchodzę sobie do sklepu z pamiątkami i tu nagle podchodzi do mnie Polka i mówi: cześć, czy mogę się przywitać? Ja śledzę twój profil i bardzo lubię twoje filmiki. I wiecie co, to było tak niesamowicie miłe, że aż mnie zatkało, bo to pierwszy taki raz ktoś mnie rozpoznał na żywo z internetu, z TikToka, z tych moich filmików. I nagle uświadomiłam sobie, że tam po drugiej stronie naprawdę są żywi ludzie, że ktoś mnie ogląda, słucha, czasem coś zapamięta, może czasem się zainspiruje. To było takie ciepłe, naprawdę, więc jeśli mnie oglądasz, dziękuję ci, Joanno, że podeszłaś. Pozdrawiam cię serdecznie. Takie spotkanie dało mi tyle takiej dobrej energii, że do teraz się uśmiecham. Zobaczcie, co ja dzisiaj tu widzę.